Jednym z kuracjuszy, który odwiedził Rymanów Zdrój, był nasz wybitny przedstawiciel Młodej Polski, Stanisław Wyspiański. W wakacje w sierpniu 1901 roku gości w Rymanowie Zdroju w pensjonacie Leliwa i po swoim pobycie, tak zauroczony tym pięknym krajobrazem, ludźmi, kulturą materialną, pozostawił po sobie piękny wiersz, który eksponuje ten piaskowiec krośnieński i tablica brązowa z popiersiem właśnie Stanisława Wyspiańskiego i fragmentem jego wiersza, który tak pięknie brzmi. Pozwolę sobie jego mały fragment zacytować. Hej, las rymanowski za mgłą, a mnie dzisiaj jechać do Krakowa. Czemuż mi to oczy zaszły łzą, czemuż słońce za chmury się chowa? Hej, gospodarz szykuje powóz na drogę, spakowane koszyska już stoją, jeno rozpieszłych myśli sprząc nie mogę, ni w podróżny tobołek związać żałość moją. Jeden mi się podobał ten las, jako ściana stał przede mną, dumny, posępny, tajemniczy, była weń uroczystość setletnia chowana, milczał, a mnie zdawało się, że pieśnią krzyczy. Koniec cytatu. Tak właśnie opisywał piękne pejzaże Rymanowa Zdroju Stanisław Wyspiański.